Zadanie ósme. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji f. Rysunek tutaj jest y, widoczny i zbiorem wartości tej funkcji jest zbiór. I tu musimy wiedzieć, czym jest zbiór wartości funkcji. Zbiorem wartości funkcji nazywamy te elementy ze zbioru y, które zostały przypisane argumentom, czyli elementom ze zbioru x. I wartości funkcji możemy odczytać z osi y. I tutaj tak samo narysuję linie pomocnicze, które pomogą nam odczytać ten zbiór wartości funkcji. Czyli na pewno będzie to ten przedział, który znajduje się tutaj, czyli od minus trzech do jedynki i będzie to przedział tym razem obustronnie otwarty. No właśnie, nie otwarty, tylko zamknięty. Dlaczego mówię tym razem? Bo w poprzednim zadaniu, w zadaniu siódmym to było, te przedziały były obustronnie otwarte, więc tym razem one muszą być obustronnie zamknięte. Czyli chociażby już po tym pierwszym przedziale widzimy, że najprawdopodobniej będzie to odpowiedź B, bo to nam się zgadza, no ale popatrzmy jeszcze na tę część, ten fragment wykresu, który leży powyżej osi x-ów. I tutaj mamy, popatrzmy, od jedynki do trzech, czyli to by się nam zgadzało. To oznacza, że tutaj prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.